Cześć, witajcie. Ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, kolejnym odcinku z serii, gdzie pogadamy sobie troszeczkę o nowościach, które zostały dodane do G T A Online. I słuchajcie, w ostatnim tygodniu będzie parę ciekawych wydarzeń, parę fajnych dodatków, które Rockstar nam dodał. Pomijając fakt, że od dwudziestego trzeciego zobaczymy śnieg i dwudziestego trzeciego też chciałbym zrobić live'a, e, takiego świątecznego, więc od razu was zapraszam. E, zapewne jakieś godziny wieczorne, dwudziesta, może coś w tej godzinach, śledźcie naszego Discorda oraz no, samego YouTube'a mojego, aby to zobaczyć. Słuchajcie, w tym filmie opowiemy wam między innymi o sezonowych wydarzeniach, które w tym tygodniu trafiły do G T A Online. Rockstar przygotował dla graczy trzy specjalne aktywności, o których wam troszeczkę chcę teraz opowiedzieć. Pierwsze, nazwa dość specyficzna, przejaranie, przetrwanie. Jest to nowa aktywność ukryta w plikach gry. Będzie ono polegało na przetrwaniu siedmiu fal przeciwko przeciwnikom, kiedy będziemy w stanie narkotycznym, więc stąd ta nazwa. Za falę, za przetrwanie tych siedmiu fal otrzymamy strój High Life czterysta dwadzieścia, no to nazwa zobowiązuje. Będzie to raczej tryb przetrwania w stylu Cayo Perico lub, e, znanego nam cmentarza ludelków, ale dostępna na każdej sesji, e, tutaj w, e, dni, mm, normalne, że tak to się ująć, e, pomiędzy godziną szesnastą dwadzieścia a dwudziestą dwadzieścia, a maksymalnie można go grać w cztery osoby pod warunkiem, że inni gracze też się zjarają. Będzie to nowa codzienna znajdźka, która będzie wykorzyst-, wykonać, będzie można wykonać raz dziennie, tak jak to ma miejsce w przypadku paczek G oraz zlecenia zabójstwa od Martina Madrazo. Za ukończenie całego trybu otrzymamy czterdzieści dwa tysiące G T A dolarsów oraz trzydzieści pięć tysięcy punktów reputacji. To będzie okresowe wydarzenie, które zostanie uruchomione bliżej dnia cztery dwa zero, który jest obchodzony dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. E, to jest to akurat poniedziałek, więc w początek eventu będzie już pewnie w czwartek szesnastego kwietnia, choć nie należy brać tego jako pewną datę, ponieważ może tutaj delikatnie się coś jeszcze, e, pozmieniać. Będą też coś w stylu nowych znajdziek, e, a będą, będzie to polegało na zebraniu dwudziestu pięciu zielonych koniczyn. Gracze odblokują specjalny strój, e, z motywem zielonej koniczyny. Warto jednak zaznaczyć, że, że za zebranie no, oznacza tutaj, e, tutaj rozbijanie kończyn, dokładnie tak samo jak miało to miejsce z bałwankami podczas świątecznego eventu rok temu, który był. Każda rozbita koniczyna warta jest pięć tysięcy dolarów, natomiast za zniszczenie ostatniej dwudziestej piątej otrzymamy dodatkowe trzydzieści tysięcy dolarów. Łącznie na całym wydarzeniu można zarobić sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów oraz sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt punktów reputacji, ponieważ każda koniczyna daje nam dwieście pięćdziesiąt, e, punktów reputacji, więc może nawet i sobie je zbierzemy na spokojnie, więc jak mówię, śledźcie kanał.
No jeszcze będziemy mieli złotą koniczynkę. No i tu sprawa troszeczkę prostsza, ponieważ wystarczy rozbić tylko jedną, aby odblokować złoty strój w czterolistnej koniczyny. Tu jednak jest pewien haczyk. Każdy gracz ma jedną losową lokalizację spośród dwudziestu pięciu dostępnych, w których można tutaj zespawnować się ta złota koniczynka. <laughs> Co więcej, jej położenie zmienia się co czterdzieści osiem minut czasu gry, zawsze w to samo położenie w świecie gry. Oznacza to, że trzeba oblatać wszystkie możliwe lokalizacje, liczyć na to, że akurat tej jednej trafimy na swoją złotą koniczynę. No albo czekać w jednym miejscu ciągle, aż się nam tam zrespi, chociaż przy dwudziestu pięciu punktach co czterdzieści osiem minut trwałoby to bagatela półtora dnia, <laughs> można powiedzieć. No dzień, no dobra. I za jej rozbicie otrzymamy dwadzieścia pięć tysięcy G T A dolarsów oraz pięćset punktów reputacji. Wszystko wskazuje na to, że zarówno zielona, jak i złota koniczyna będzie je można jakby zbierać bez limitu, ponieważ będą one odnawialne, taka codzienna odnawialna znajdźka, podobnie jak tutaj malowanie tagów na billboardach. Dlatego jeśli podczas trwania eventu napotkacie na złotą koniczynę przypadkiem, zdecydowanie no, rozbić ją po drodze. Kolejną dość ciekawą aktywnością będzie walentynkowy oszust. W jednej z dziesięciu możliwych lokalizacji na mapie pojawi się tak zwany walentynkowy oszust. Po jego odnalezieniu będziemy mieli dwie opcje wyboru. Możemy rozwiązać jego problemy i mu pomóc, albo i za to mamy jakby dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, albo go okraść zgarniając pięć tysięcy dolarów, bo dokładnie tyle ma przy sobie. Niezależnie od podanej decyzji, za ukończenie tej, jakby tego wydarzenia mamy tysiąc punktów reputacji. Event najprawdopodobniej wystartuje w czwartek dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, ponieważ walentynki przypadają w sobotę czternastego lutego w tym przyszłym roku. No i słuchajcie, będą też takie wydarzenia, można powiedzieć, stałe. Jeśli marzyliście kiedyś o karierze operatora wózka widłowego, a nie macie uprawnień U D T, no to G T A Online przychodzi Wam z pomocą. Kolejna aktywność, która ma dopiero trafić do gry, jest właśnie praca operatora wózka widłowego. Będzie to zadanie, które będzie można wykonać bez żadnych limitów, ponieważ nie ma ograniczenia czasowego. Działa na podobnych zasadach jak dostawy grupy Z E X czy Bobat Security. W trakcie misji naszym celem będzie załadowanie do pełna pięciu samochodów dostawczych. Jeśli wykonamy zadanie między godziną dwudziestą a siódmą rano czasu gry oczywiście, otrzymamy dwadzieścia procent wyższą wypłatę za nocną, nocną zmianę. Dodatkowo za załadowanie jednego pojazdu trzema identycznymi towarami dostaniemy bonus w wysokości dwóch tysięcy dolarów. Maksymalna wypłata za zmianę będzie wahać się od trzydziestu do trzydziestu sześciu tysięcy dolarów. W zależności od tego, czy wykonamy zadania bonusowe oraz czy podejmiemy się tego w ciągu dnia, czy po południu, czy w nocy. Jeśli chodzi o reputację, maksymalnie można zgarnąć pięć tysięcy punktów reputacji. Co ciekawe, załadowanie pięciu samochodów dostawczych odblokowuje również strój operatora wózka widłowego. Zdanie może, jeżeli chodzi ogólnie o całą aktywność, gdzie ona się może pojawić, to ma to być firma Alpha Mile, znajdująca się przy lotnisku Los Santos.
No jeżeli na przykład wózek widłowy was nie rajcuje, a zawsze marzyliście o bycie strażakiem, to słuchajcie, kolejna aktywność, która trafi do G T A Online, to będą właśnie misje Straży Pożarnej. To wyraźny powrót do korzeni serii Grand Theft Auto, ponieważ tego trybu zlecenia, zadania, praca była bardzo popularna w starszych osłonach G T A. A od G T A cztery praktycznie już no, ich nie widzieliśmy niestety. Pamiętam, że można było na przykład w G T A Vice City odpalić sobie misję policjanta, czy też misję ratownika medycznego, czy też właśnie strażaka. W G T A Online jedna misja będzie składała się z pięciu wyzwań, a wysokość nagrody będzie zależała od tego, jak ją szybko wykonamy. Jak bardzo się coś spali. <laughs> Jeszcze wracając do swoją drogą, no to też ten taki powrót choćby mechaniki siłowni, które znaliśmy choćby z G T A San Andreas, znowu powrócił, więc tu no wszystko wskazuje na to, że Rockstar bardzo mocno testuje nowe mechaniki właśnie już online, o czym wcześniej rozmawialiśmy w poprzednim odcinku. Jakby ktoś nie widział, oczywiście zachęcam do obejrzenia. Wracając do tematu oczywiście straży pożarnej, to z czasem wypłata będzie stopniowo się zmniejszała, jednak nie spadnie poniżej trzech tysięcy siedemset pięćdziesięciu dolarów. Za ukończenie jednej pełnej misji będzie można maksymalnie zarobić trzydzieści siedem tysięcy pięćset dolarów oraz zdobyć tysiąc dwieście pięćdziesiąt punktów reputacji. Dodatkowo za ukończenie dwudziestu pięciu wyzwań odblokujemy strój strażaka, a za zaliczenie wszystkich pięciu wyzwań w jednej misji otrzymamy zniżkę na wóz strażarski. Aby w ogóle odblokować możliwość wykonywania misji, będziemy musieli odwiedzić remizę w El Burrito Highways i zapisać się jako strażak ochotnik. Więc na początku będziemy w ochotniczej, a potem będziemy w zawodowej. Oczywiście takie tutaj moja anegdota. Nie jest to jeszcze potwierdzone oczywiście. Misja będzie można oczywiście wykonać na dwa sposoby. Własnym wozem strażackim albo wozem tej pacyficznym, takim jakby tutaj, który znamy z misji danych już lata temu w G T A. Czas odnawiania pomiędzy kolejnymi misjami wynosi jedną minutę. Udostępniony screen wykonał, wykonany przez Artura sto siedemdziesiąt osiem jeden pokazują, że aktywność będzie znacznie bardziej rozbudowana niż w klasycznych częściach G T A. Tym razem nie gasimy pożarów z zewnątrz, ale również wchodzimy do budynków. No, brzmi to bardzo ciekawie, aż chętnie sobie to na live przetestujemy. Więc mówię wam, widzowie, śledźcie kanał, bo nowości się zbliża coraz więcej w tym G T A. Ten rok może być ciekawy. Ach, aż mi się chce już strażakiem zostać. I ostatnia aktywność, jaka się ma pojawić w serii Grand Theft Auto, w G T A Online dokładnie, a której nie mieliśmy już w sumie jeszcze i wcześniej w serii Grand Theft Auto, ale mogliśmy ją kojarzyć oczywiście z innych gier studia Rockstar. Mianowicie tutaj o grze Bully. Jako Jimmy Hopkinsa mieliśmy tutaj dorabiać jako, no, rozdawając gazety po prostu. Teraz podobna aktywność trafia do G T A Online. Z tą różnicą, że będziemy dostarczać je na motocyklu, a nie na rowerze, czyli tutaj coś w stylu jak mieliśmy w przypadku wytwórni kwasu, gdzie rozważymy to na takim jakby krosie, nie? Nasze, nasz kwas, że tak to idzie ująć. Na początku otrzymamy pięć minut, a czas realizacji będzie się wydłużał o jedną minutę z każdą kolejną dostawą. W tym czasie musimy dostarczyć dziesięć gazet.
Może gazety będą tylko i wyłącznie przykrywką, no kto wie, zobaczymy. <laughs> Chociaż nie, no to pewnie będzie taka legalne, bardziej część biznesu. Za każdą dostarczoną gazetę dostaniemy tysiąc dwieście pięćdziesiąt dolarów oraz dwieście pięćdziesiąt punktów reputacji. Po dostarczeniu kompletu dziesięciu gazet otrzymamy bonus w wysokości pięciuset dolarów i tu możemy przez pomnożony czas pozostały, jaki został nam do końca misji. Dodatkowo, jeśli wszystkie gazety rozdamy motocyklem, dostaniemy również jeszcze pięć tysięcy dolarów premii. Za pierwsze pełne ukończenie misji odblokujemy zniżkę na motocykl Linka Trust, a dostarczenie łącznie pięćdziesięciu gazet otrzymamy dodatkowe pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Co ważne, misję dostarczenia gazet można wykonywać bez żadnych ograniczeń, więc już widzę te nasze live'y, widzowie, że całego live'a rozwimy gazety, jak zbieramy baloniki, <laughs> jest baloniki, koniczyny oczywiście, jak zbieramy różnego rodzaju inne nowości w samej grze. Więc można to podsumować, że tym ruchem Rockstar Games wyraźnie pokazuje, jakiego typu aktywności no, możemy spodziewać się w G T A sześć. Już teraz w G T A Online możemy przecież mieć takie zajęcia jak dostawca pizzy, pracownik Bokart Security, grupa Zex, a także kurier medyczny. Szkoda jedynie, że tym razem nie dostaliśmy nic nowego związanego ze świętami Bożego Narodzenia, ani aktywnościami poświęconej Wielkanocy. Aż prosi się coś o stylu szukania zajączka czy baranków. Podobnie jak miało to miejsce z dyniami albo świąteczny event, na przykład niszczenie elfów czy figurek świętego Mikołaja. No cóż, chyba że coś dostaniemy, no ale w to możemy wątpić. Jak macie jakieś sugestie, to oczywiście czekam na nie w sekcji komentarzy. A ja wam dziękuję za obecność i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale, kolejnych live'ach, na które was zapraszam. Był z wami oczywiście Siejson. Do następnego. Cześć!